I teraz mając tutaj, moi drodzy, drzewko umiejętności, możemy właśnie pomyśleć, jaką tutaj umiejętność sobie ulepszyć. No, mamy wprawdzie troszeczkę tutaj do wyboru, ale tak, które wybrać, to w sumie zawsze jest jakiś dylemat, bo wiecie, no na łapu capu można oczywiście sobie owszem ulepszać te umiejętności, ale warto też pomyśleć o tym, żeby ulepszać niektóre umiejętności z głową. Dość mądrze wybierać i dobierać sobie umiejętności, które na pewno wraz z rozwojem fabuły przydadzą nam się zdecydowanie bardziej. Współpraca, tutaj mamy jeszcze no, skupiony wzrok, no tutaj akurat są potrzebne dwa punkty. My akurat mamy dostępny jeden punkcik i tak, skupiony wzrok. Przytrzymaj X, aby automatycznie... Nie, przytrzymaj B, aby automatycznie unikać zbliżających się ataków w zwarciu. No właśnie, no to widzicie, że wtedy mamy coś takiego jak automatyczne unikanie po prostu tutaj tych ciosów, co też na pewno zmniejsza jakby defensywę przeciwnika. To też się może nam, myślę, że przydać, ale zorientujmy się jeszcze, zobaczmy, co ewentualnie innego możemy tutaj wykorzystać na naszą korzyść. Podwójne odbicie. To może było być, słuchajcie, ciekawe. Zobaczmy sobie to. Przytrzymaj LB tuż przed trafieniem, aby odbić do dwóch pocisków blasterów z rzędu, czyli dwa na raz tak naprawdę tutaj możemy jednocześnie dwa jednoczesne odbicia zrobić po prostu za jednym zamachem. Więc jeśli dwóch przeciwników naraz odbije, strzeli do nas, no to wtedy my możemy zablokować dwa pociski, dwa strzały z blasterów naraz po prostu. To jest, myślę, że bardzo fajna umiejętność, którą sobie w tym momencie tutaj ulepszymy. No i teraz tak, będąc tutaj, myślę, że chyba przyszła najwyższa pora na to, żeby nasz główny bohater oczywiście się zdrzemnął.
Możemy ruszać?
Poza tym jeszcze, słuchajcie, jest taka opcja, wiadomo, jak już mówiłem to wcześniej, chodzi o szybką podróż. Tutaj, no właśnie w tej grze mamy nową opcję taką, że właśnie wykorzystujemy tutaj punkty medytacji jako też punkty szybkiej podróży, co się nam zdecydowanie przydaje. Widzimy właśnie Kala, który naprawdę teraz chyba potrzebuje trochę odpoczynku, a zdecydowanie widać jego zmęczenie. Tuż tak po nim to widać dobrze nawet.
Wciąż gadasz przez sen, he?
Niektóre rzeczy się nie zmieniają.
Dziwak.
Włochacz.
<laughs> Fajnie, że się tak po przyjacielsku przezywają, ale najwidoczniej chyba bardzo się muszą lubić mimo wszystko.
Dzięki, że mnie przyjąłeś.
Wiadomo. A myślałeś, że po co trzymam tu twoje graty? Miałem nadzieję, że kiedyś zrobisz przerwę i wpadniesz.
Obaj wiemy, co się dzieje, kiedy tkwię w jednym miejscu. Mówiłeś, że masz tu gdzieś zapasowy żyroskop.
Mamy sporo czasu na naprawę modliszki. To o tobie chciałem pogadać.
Chyba Greez się jakoś tak bardzo na nas nie gniewa, chyba za tą modliszkę.
Nic mi nie jest. Muszę jak najszybciej ruszyć.
A potem co? Będziesz szukał guza z Saw Gerrerą?
Zresztą to nie nasza wina.
Może. Ta, ktoś z nas musi walczyć.
Zabawne. To samo powiedziałeś, gdy się wszyscy rozstaliśmy.
Tak, bo ja...
Cal chyba zawsze naprawdę bardzo mocno chce wierzyć w to, że uda mu się toczyć walkę z Imperium, ale to widać, że nie jest to takie jednak proste, jak się wydaje.
Dobra, słuchaj. Wiem, że mieliście swoje powody. Ale ja nie mogę po prostu odpuścić. Muszę walczyć.
I co w ten sposób osiągnąłeś? Przykro mi to mówić, ale wciąż tracisz ludzi, a sam mówiłeś, że Imperium z każdym dniem rośnie w siłę. Może nastała już pora, byś przestał myśleć mieczem świetlnym. Pomyśl o sobie, ustatkuj się, znajdź sobie dom.
Jaki dom, Greez? Ja nie mam domu. Zakon był domem, nauczycielem, wszystkim, co straciłem.
No tak, domem Cala był oczywiście zakon Jedi, którego nie ma.
Czym jest ich poświęcenie, jeśli się poddam i schowam głowę w piasek?
Los się z tobą łaskawie nie obszedł, ale czas, żebyś mnie posłuchał. Ja już dostałem od życia nauczkę. Musisz wiedzieć, kiedy spasować, gdy gra jest ustawiona.
No właśnie, dostał Greez nauczkę w tej postaci też, że stracił rękę.
W przeciwnym razie stracisz coś, czego już nigdy nie zastąpisz.
Jak tutaj widać zresztą.
Dobrze. Chcę ci coś pokazać.
No ciekawe, gdzie tutaj Greez nas prowadzi. Widać, że jest tutaj jednak jakieś jeszcze ukryte przejście, które być może zaprowadzi nas gdzieś, gdzie akurat odkryjemy jeszcze wiele fajnych, ciekawych miejsc, być może
To tunel przemytników. Był tu już wcześniej. Śmiało, zajrzyj. Trzymam tam sporo różnych części. Na pewno znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz do naprawy modliszki.
Dzięki.
jakichś sekretów.
Doceniam to.
Cal, mogę ci coś wyznać? Naprawdę miło cię znowu widzieć.
Ciebie też. Greez, przemyślę twoje słowa.
Ej,
Widać, że jednak naprawdę mimo tych takich drobnych docinek między nimi, to i tak się chyba naprawdę bardzo lubią obaj ze sobą.
uważaj tam pod nogi. <laughs> Poważnie, mam problem ze szkodnikami.
Na to wygląda. No cóż, więc moi drodzy, teraz tak, znajdź żyroskop, tak? To jest nasze zadanie, które musimy tutaj wykonać. No mówię, niestety tutaj, jak już wcześniej też tutaj przed chwilą jeszcze wcześniej mówiłem, no nie mamy możliwości po prostu podróżowania tutaj w sensie tej szybkiej podróży.
Muszę oczyścić umysł.
No nadal widać nie jest to dostępne, bo chyba ta szybka podróż jest dostępna tylko i wyłącznie w miejscach medytacji, gdzie jesteśmy na zewnątrz, a jeśli jesteśmy gdzieś w środku, no to zdaje się, że nie jest to absolutnie nawet możliwe. Oj, czuję, że ten tunel prowadzi do czegoś albo złego, albo niebezpiecznego, więc ciekawe, gdzie może nas, jak to się mówi, gdzie nas tutaj nogi poniosą, tak? Tunele przemytnika, no ciekawe.
Stare tunele przemytnicze, co?
Miejsce dość ciekawe i zarazem tajemnicze.
Greez zawsze chował jakieś asy w rękawie.
Czy tutaj akurat możemy też spodziewać się czegoś na dole? Właśnie, no widzicie, możemy sobie tutaj jeszcze na dół zejść i zerknąć przy okazji, czy nie ma tu ukrytych sekretów. Wiecie, zawsze czasami się może zdarzyć, że pod nogami gdzieś znajdziemy jeszcze jakieś po prostu sekrety, które faktycznie rzeczywiście gdzieś tam mogą być. No i teraz tak, słuchajcie, jesteśmy tutaj w tym tunelu przemytnika, no i ciekawe, gdzie dokładnie w sumie mogłoby nas to wszystko doprowadzić. Wprawdzie tutaj na mapie widzicie jest miejsce, które jest oznaczone jakby też zieloną strzałką, takimi zielonymi drzwiami, więc no, na pierwszy rzut oka może po dłuższej jakiejś drodze mogłoby się to skojarzyć z tym, że faktycznie tutaj byłoby jakieś ukryte przejście, które może i byśmy znaleźli wtedy dzięki temu jakiś skrócik. No ale no cóż, nie pozostaje nam nic innego, jak teraz oczywiście iść przed siebie, liczyć na to, że może nie natrafimy też na jakieś niebezpieczne zwierzęta tutaj w okolicy. Skanowanie. Zobaczmy, co my tu mamy do zeskanowania ciekawego.
Brawo!
Bez wyjścia, czyli jakiś tutaj zawalony tunel widać jest, który no najwidoczniej po prostu tylko mamy kawałki gruzu, które faktycznie rzeczywiście się tutaj odznaczyły, że nie było możliwości tu przejścia.
Uff, auć!
Ojejku, biedne zwierzątko bagniak. Nie może prawdopodobnie tutaj się przedostać.
Bagniaki. To one wystraszyły Greeza?
No biedne, nieszczęśliwe zwierzątka.
Nie gryzę, naprawdę.
Bagniaki oczywiście wiadomo, że pojawiały się, słuchajcie, na planecie Bogano w części pierwszej, czyli Jedi Upadły Zakon. No i tak, tutaj mamy teraz, słuchajcie, coś takiego jak pola siłowe, które też występowały w pierwszej części, ale jednakże tutaj mamy pewnego rodzaju pola siłowe, przez które będziemy mogli przechodzić za pomocą umiejętności, które zdobędziemy od Siostry Nocy. <clears throat> Także zobaczymy, gdzie dalej nas tutaj ten tunele zaprowadzą.